Każdy chwali swoje szkoły, ale nasza szesnastka jest najlepsza!
Witajcie w naszej szkole! U nas w szkole każdy ma swoją własną szafkę. Wow!
U nas w szkole robimy piękne prace plastyczne.
Wow!
W naszej szkolnej stołówce jest bardzo świetna. Chodźcie!
Wow! Klasa druga B chodzi na basen. Wow! A chodzi na lodowisko. Wow!
Trzecia klasa ma zajęcia z robotyki. Wow!
A my na zajęciach używamy robotów. Wow!
W naszej szkole odbywają się dodatkowe zajęcia z nauki gry w szachy. Zapraszam.
A na naszej świetlicy tańczymy, śpiewamy i gramy i bawimy się. I robimy różne fajne rzeczy! Wow!
I widzicie, jaka nasza szkoła jest fajna?
Jak dużo oferujemy?
I pamiętaj, S P szesnaście, Lidla siedemdziesiąt. Zapraszamy! Wow!